Jeszcze przed wylotem z Istambułu uzyskaliśmy informację, że grupa przestępcza, która działa na terenie Turcji, wykorzystując tureckie banki do wyłudzania pieniędzy, między innymi od Niemca prowadzącego interesy w Polsce, wyłudza również pieniądze od Niemców rezydujących w Niemczech. Widzimy, że <clears throat> lotnisko w Stambule skupia tutaj zarówno ruch z Polski, jak i z Niemiec. Okazuje się, że jest to również sposób na wykorzystywanie międzynarodowych kontaktów do popełniania przestępstw. Tak jak wspomnieliśmy, nawiązaliśmy kontakty tutaj z policją w Stambule. W tej chwili prowadzone są czynności w Polsce, by tutaj policja uzyskała z Warszawy komplet informacji na temat oszustów. Mamy informację również, że ci, którzy wyłudzają, to jest ta sama grupa, którzy próbują wyłudzić pieniądze na terenie Republiki Federalnej Niemiec, również będą przekazani tutaj policji tureckiej. Mamy zapewnienie ze strony policji ze Stambułu, że całość będzie z najwyższą uwagą przeanalizowana po uzyskaniu wszelkich formalnych zgłoszeń z Warszawy. Czekamy na te informacje zwrotne, będziemy się przyglądać sprawie, będziemy starali się jak najwięcej i jak najszybciej przekazać kolejne informacje związane z tym międzynarodowym działaniem na rzecz poprawy bezpieczeństwa i uczciwości zarówno na terenie Unii Europejskiej, jak i w kraju związanym z Unią, jakim jest Turcja.